156 lat temu na polanie leśnej nazywanej przez miejscową ludność Jeziórkiem oddział pułkownika Dionizego Czachowskiego stoczył zwycięską bitwę z Rosjanami.
Efektem bitwy, która przybrała korzystny dla powstańców obrót, była nie tylko dobra salwa ze wszystkich luf broni palnej, a oczywiście była ona w mniejszości w oddziale powstańczym. Po tej salwie ruszyli do ataku kosynierzy, którzy zrobili swoją robotę doskonale i efektem tego było 90 zabitych Rosjan. Oddział poszedł w totalną rozsypkę, zaś na polu bitwy został Ilja Klewcow, major rosyjski, dowódca tego oddziału, więc Rosjanie ponieśli zupełną klęskę.
Z ponad 1200 bitew, starć i potyczek powstania styczniowego ta stoczona pod Jeziórkiem była jedną z nielicznych zwycięskich. Dionizy Czachowski zasłynął jako świetny dowódca, a jego sukces odbił się szerokim echem wśród miejscowej ludności.
My to często bywamy.
My tu często bywamy tak, że już jesteśmy tutaj gdzieś piąty raz i jeżeli tylko mamy czas, to przychodzimy. No jest to dla nas takie magiczne miejsce. Pochylimy głowę, pooglądamy dęby i wracamy do domu, a mieszkamy tutaj stąd bardzo niedaleko.
Tutaj to ja i prawie w każdą niedzielę, bo z mężem jeździmy na rowery po prostu, rowerami.
Właśnie z tego względu, że chcemy po prostu uczcić pamięć Dionizego Czachowskiego.
Chociaż ostatecznie powstanie styczniowe zakończyło się klęską, to w wymiarze moralnym odcisnęło duże piętno na ówczesnym narodzie polskim.
Powinniśmy pokazywać, jak ważne jest to, co robimy dziś dla kolejnych pokoleń, bo to kolejne pokolenia będą czerpały też z naszej wiedzy, z naszego zachowania. Dlatego musimy pamiętać o naszych przodkach i przyprowadzać tutaj też nasze dzieci.
Pomimo represji ze strony caratu i intensywnej rusyfikacji, jakiej doświadczyli Polacy po 1864 roku, przez dziesiątki lat ten zryw niepodległościowy żył w sercach, a sami powstańcy styczniowi byli otaczani wielką czcią i szacunkiem.
Można powiedzieć, że bez powstania styczniowego nie byłoby niepodległej Polski w roku 1918. Nie byłoby żołnierzy Józefa Piłsudskiego, nie byłoby polskich legionistów, nie byłoby pierwszej kadrowej, bo jednak oni byli wszyscy spadkobiercami powstańców styczniowych.
Od kilku lat na polanie imienia Dionizego Czachowskiego odbywają się uroczystości upamiętniające bitwę z 5 maja 1863 roku. Rok temu w 155. rocznicę znajdujący się tam 270-letni dąb otrzymał imię Dionizy na cześć pułkownika Czachowskiego.
Jest taki obyczaj u nas, u leśników zwłaszcza, że nadaje się różnym wiekowym, wielowiekowym drzewom, a przede wszystkim dębom, które żyją bardzo długo, jak Państwo wiecie. Nadaje się imiona osób zasłużonych dla Dla naszej ojczyzny, może tak powiem, dla ojczyzny, dla przyrody, dla niepodległości naszej ojczyzny. No i tak przypadło teraz na Dionizego Czachowskiego.
Jeziórko to jedno z około 470 miejsc pamięci, jakie znajdują się na terenie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu. Opiekę nad nimi sprawują leśnicy.
Patriotyzm wśród naszych braci leśnych jest czymś normalnym, wyjątkowym, wyssanym z mlekiem matki, a także widzimy na co dzień przykład właśnie naszych kolegów, często już emerytowanych, ale którzy właśnie są symbolem po prostu tej trwałości i ciągłości tego w przestrzeni wieków.
W uroczystościach na polanie imienia Dionizego Czachowskiego z roku na rok bierze udział coraz więcej osób. W tym roku oprócz miejscowej ludności w polowej mszy świętej i złożeniu wieńców wzięli udział m.in. przedstawiciele władz samorządowych oraz leśnicy z terenu Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu.